Komisja, która zajmowała się tym, co działo się w podkomisji Antoniego Macierewicza. Prawdziwym celem tej podkomisji było tylko potwierdzenie jednej z hipotez, hipotezy wybuchu. To tak mówi Władysław Kosiniak-Kamysz po wielu miesiącach tropienia działań podkomisji. M O N składa w tej sprawie czterdzieści jeden zawiadomień do prokuratury. Gigantyczny materiał, kilkusetstronicowy raport, który, który wiceminister Tomczyk przyniósł dzisiaj do studia. Czy najpoważniejszy zarzut, który w tej sprawie chcielibyście postawić, nie mówię o zarzucie natury kryminalnej, tylko o, o, o takim etyczno-moralno-politycznym zarzucie wobec podkomisji i samego Antoniego Macierewicza, to jest to, że ta komisja starała się zrobić wszystko, żeby rzeczywistość nagiąć w kierunku zamachowym?
Tak, bo od samego początku podkomisja Macierewicza pracowała pod z góry ustaloną tezę, czyli tezę zamachową i tezę spiskową. I ten raport przede wszystkim udowadnia, że Macierewicz znał dokładnie prawdziwą przyczynę katastrofy, czyli to, że samolot uderzył w brzozę, że stracił część skrzydła, obrócił się na lewą stronę i w związku ze zderzeniem z ziemią zginęli wszyscy pasażerowie. On to wiedział, dlatego że ten raport to nie jest zbiór opinii, to jest raport zawodowych wojskowych, oficerów, którzy pracowali z różnymi ministrami i tu są przede wszystkim materiały źródłowe z ekspertyzami Macierewicza. I ekspertyzy Macierewicza.
Eksper- znaczy ekspertyzami zamówionymi przez podkomisję tak. Antoniego Macierewicza.
Pamiętają Państwo, Macierewicz często powoływał się na N I A R, czyli na słynny Instytut z Wichita. No to jest fragment raportu Instytutu N I A R, gdzie możemy przeczytać. Duże zniszczenia statku powietrznego są następstwem działania sił uderzeniowych podczas zderzenia z przeszkodami i z ziemią. Układ uszkodzonych części ujawnia, że statek powietrzny rozpadł się na wiele części w wyniku zderzenia z drzewami i z ziemią. Ale tak nie mówi tylko raport N I A R-u. Tak mówi Protero, Magnuson, Lilia, Frank Taylor, czyli wszyscy ci ludzie, na których Macierewicz się powoływał.
Ale to, było tak, to jest tak, że wszystkie, wszystkie raporty zlecone przez podkomisję Antoniego Macierewicza na pytanie, czy doszło do katastrofy, czy zamachu, odpowiadały, doszło do katastrofy?
Czyli Macierewicz,
Nie było zamachu?
wszyscy, wszyscy, wszyscy eksperci, którzy kiedykolwiek zajmowali się katastrofami lotniczymi, którzy zostali wynajęci przez podkomisję Macierewicza, jednoznacznie wskazali takie przyczyny.
Nie było wybuchu? Czy cała podkomisja kłamała, twierdząc, że, że doszło do wybuchu i że na to są materiały i są dowody?
Tak, ja mówiłem, mówiłem o tym. Jedynym y, ekspertem, który był wynajęty przez Macierewicza i który twierdził inaczej, był pan Szuladziński, który nigdy wcześniej nie badał katastrof. Zresztą ta logika dowodu została przeze mnie przedstawiona, bo on powiedział, że nie znaleziono śladów wybuchu, ale to nie znaczy, że wybuchu nie było. To była jego logika, z którą no, ciężko dyskutować, bo to jest po prostu absurdalne. Ale to nie jest wszystko.
Ten raport też pokazuje, że środowisko Antoniego Macierewicza bez szacunku traktowało y, tragedię smoleńską. No bo jeżeli środowisko Macierewicza w mailach pomiędzy sobą nazywa Tupolewa, w którym zginął prezydent i też nasi, co tu dużo mówić, bliscy i znajomi, konserwą, i to jest nomenklatura taka słowna, która się tam pojawia, no to to jest, to budzi mój głęboki sprzeciw. Po trzecie, ta y, komisja działała w chaosie i bałaganie. Tu jest też pismo Antoniego Macierewicza. Przecież to nie są moje słowa. To jest pismo podpisane przez przewodniczącego podkomisji Antoniego Macierewicza, w którym on wprost mówi, że podkomisja e, zagubiła dowody z Tupolewa, tego Tupolewa, który roztrzaskał się pod Smoleńskiem, ale też tego, który stał w Mińsku. Mimo usilnych starań do tej pory podkomisji nie udało się odzyskać fragmentów samolotu Tupolew sto jeden ani numer sto dwa. I do tego trzeba dołożyć tę informację, że o wszystkim wiedział rząd. Mamy tu dzisiaj rzecznika rządu PiSu, pana Millera. No, panie ministrze, no to jest jeden z meldunków, który trafił do ministra obrony narodowej w pana rządzie, ale on tutaj, ja tego nie pokazywałem wcześniej, to jest oczywiście w raporcie, ten meldunek jest skierowany również do szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, w której pan pracował, do pana ministra Michała Dworczyka.
Tak, tylko że niewiele widzimy, bo to wszystko jest raczej zaczernione niż pokazane.
Ale ja, tak, tak. I jeżeli chodzi o kwestię treści, ja treść pokazałem na prezentacji. Nie możemy pokazać w sensie samego raportu, natomiast treść została przekazana przez S K W i też chciałbym dzisiaj państwu przekazać, że te wszystkie meldunki po mojej konsultacji zostaną wysłane do prezydenta Andrzeja Dudy, po to, żeby prezydent Andrzej Duda mógł się z nimi zapoznać, bo akurat przed prezydentem Andrzejem Dudą jakoś rząd nie był tak skory do pokazywania treści. I ostatnia rzecz, która jest chyba najbardziej bulwersująca i która trochę nie wybrzmiała, ale właściwie chyba jest najważniejsza. Słuchałem też wypowiedzi rodzin ofiar. Znaczy, Antoni Macierewicz wraz z różnymi ludźmi jego pokroju, no, hochsztaplerami, co tu dużo mówić, dokonali wspólnie z prokuraturą ekshumacji osiemdziesięciu osób i wyciągnęli z grobów ludzi po to, żeby pobrać materiały do próbek. Te próbki zostały wysłane do laboratoriów na całym świecie i te wyniki, które są też tutaj, pokazują jasno, że wszyscy zginęli w katastrofie lotniczej. Czy czego się spodziewaliście, skoro mieliście w tej sprawie wszelkie wiadomości, bo minister obrony narodowej był informowany? Nie wiem, czy można zrobić coś gorszego. Wywołać wojnę domową polityczną ze względów politycznych. Dzisiaj ten raport to krok po kroku po prostu pokazuje.
Nie, ale, aczkolwiek, panie ministrze, też warto, warto powiedzieć, że kwestia ekshumacji to, to tak,
Ekshumacje przyniosły dowody na to, że nie te ciała leżą w niektórych grobach, więc
Ale ja nie o tym, ale ja w ogóle nie o
ale ekshuma,
proszę
tym mówię.
ekshumacje, ekshumacje to też była kwestia zamiany ciał i rzeczywiście w paru przypadkach, w paru przypadkach one dowiodły, i, i, i że,
delikatnie o tej sprawie mówić.
Panie redaktorze, ale my nie o tym mówimy.
że te ciała, że te ciały były, ciała były
My mówimy o kwestii,
Tak, tylko to pokazuje,
zamienione.
my mówimy o kwestii zamachowej i mówimy o
że
Tak, ale to
kwestii spiskowej.
Coś, co na tym budowaliście.
Mogę.
Jeżeli chodzi o kwestię Rosjan, ja mam jak najgorsze zdanie o Rosjanach. Mam jak najgorsze zdanie o tym, co się działo.
Mam nadzieję. Mam nadzieję.
Ale to nie ja, tylko Antoni Macierewicz spotykał się z Rosjaninem w swoim biurze poselskim.
Panie
Jak
To pan Donald Tusk się z
ministrze, panie
pan na to odpowie?
Putinem spotyka,
ministrze,
Ale jak
proszę pana.
pytanie, pytanie teraz, pytanie do
pan, jak pan na to odpowie?
A Donald Tusk z Putinem.
Piotra, pytanie do Piotra Müllera. Antoni Macierewicz mówi tak, dziewięćdziesiąt dziewięć procent przekazów, które oni formułują, to są po prostu najnormalniej kłamstwa, dezinformacje, próby posługiwania się w sposób manipulacyjny naszymi tekstami, dyskusjami wewnętrznymi i sporami. Ale czy w panu wszystko to, co pokazała komisja, ale też wszystko to, co działo się przez lata wokół różnych podkomisji i komisji Antoniego Macierewicza, z których co i rusz wychodzili ludzie i mówili, no tak, Macierewicz robi wszystko, żeby udowodnić tezę zamachu, a ta teza jest nie do udowodnienia. Znaczy mieliśmy trzydzieści trzy osoby w komisji Millera, nie mówię o, mówię o, o ministrze Millerze, Jerzym Millerze w roku dwa tysiące dziesiątym, jedenastym, dwunastym i te trzydzieści trzy osoby do, do, do dzisiaj podpisują się pod raportem mówiącym, to była katastrofa. Tymczasem z ludzi, którzy współpracowali z Macierewiczem, ja nie wiem, czy nawet połowa by się znalazła, którzy wciąż przy nim y, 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 są, natomiast druga połowa powiedziała, no nie, nie, nie da się udowodnić zamachu, wobec czego my nie możemy działać razem z Antonim Macierewiczem, który robi wszystko, żeby ten zamach udowodnić.
Przede wszystkim zacznijmy od jednej rzeczy, od dwa tysiące dziesiątego roku, bo tam wtedy zapadła decyzja o tym, że stosuje się zupełnie inną procedurę, jeżeli chodzi o badanie tego wypadku. I tą decyzję podjął wtedy Donald Tusk. Mówię tutaj o konwencji chicagowskiej. I to jest...
To teraz przeskakując do
Nie,
Wie pan, że
roku
nie, ale
mamy czternaście
dwudziestego czwartego.
momencik, ale to jest bardzo ważna rzecz, bardzo ważna rzecz, bo wtedy rozstrzygnęły się kluczowe rzeczy, które w ogóle dotyczą badania tej katastrofy.
lat, czternaście lat później jesteśmy.
Tak samo te działania, które wtedy były podejmowane i te działania, które były wtedy relacjonowane, chociażby wtedy przez ówczesną minister zdrowia, że rzekomo przekopano teren bardzo skrupulatnie i tak dalej. Później się okazywało, że to jest nieprawda i tak dalej. Tak. Wiele zaniedbań z tamtego...
Panie ministrze, ale jak pan dzisiaj patrzy, jak pan dzisiaj patrzy na
Ale,
Nie
działalność Antoniego
ale
macie żadnych
Macierewicza?
momencik, wy macie obsesję na tym punkcie Antoniego Macierewicza, a ja chciałbym po kolei pokazać, jak wyglądała sytuacja wtedy.
argumentów? Żadnych argumentów. Ale jakiś argument.
Wtedy sytuacja wyglądała tak, że później, później przez to nie można było w skrupulatny sposób zbadać tej katastrofy i wiecie o tym doskonale, bo wtedy, bo wtedy podjęto takie decyzje.
Jakiś argument? Ale Antoni Macierewicz jej nie badał.
I dzisiaj atakujecie człowieka, który chciał zbadać tą katastrofę dzięki, dzięki temu, że później...
A na jakiej podstawie uważa pan, że
Ale nie,
Panie ministrze,
chciał?
no ale...
panie ministrze, ale proszę nie przerywać. No, pan miał wyjątkowo spokojną wypowiedź jak na ten program.
No te, przepraszam, no pan, pan wyszedł z założenia, powiem tak, patrzę z perspektywy jeszcze wydarzeń, które się później historycznie odbyły, takie jak wojna na Ukrainie i tak dalej.
Dano, dano panu trzy minuty, czy cztery.
Ja się nadal dziwię, że wiele osób z waszego środowiska politycznego bardziej wierzy tym ustaleniom, które wtedy podjęła komisja prowadzona przez Rosjan, niż
Ale to jest...
Ale panie ministrze, ale
daje chociaż próbę,
Mówi nieprawdę.
to nie była komisja.
próbę wyjaśnienia.
Komisja Jerzego Millera to nie była komisja ros- rosyjska, to była komisja polska, pod której wszyscy, wszyscy uczestnicy...
Nie, ja mówię o, nie, nie mówię o, nie mówię o tej komisji. Mówię o tej, co prawie
Ale czemu pan
Ale pan mówi o
skopiowali po
mówi o Rosjanach?
komisji, pan mówi o komisji Anodina, a ja mówię o komisji Millera.
Tak, mówię o tej komisji.
trzydziestu trzech badaczy, którzy byli w komisji Millera, to dzisiaj podpisują się pod, pod takim wyjaśnieniem, jakie ta komisja pokazała światu, pod wątkiem katastrofy. Tymczasem ludzie związani z Macierewiczem przestali się podpisywać pod wątkiem zamachu.
I dlatego każdy, każdy dzisiaj ma prawo na podstawie tych dwóch raportów wyrobić swoje zdanie. Po prostu, jeżeli ja mam takie zdanie, jakie ma w tej sprawie Antoni Macierewicz.
A pan ma jakie zdanie?